Szanowni Państwo, jako lekarz psychiatra zdaję sobie sprawę, że nie ma zdrowia bez zdrowia psychicznego. Zdaję sobie też sprawę, jak wiele osób cierpi na zaburzenia psychiczne. Pacjenci są i będą obywatelami miasta Krakowa, członkami lokalnej społeczności. Dlatego chciałabym, aby nasz Kraków, ten wspaniały, cudowny Kraków, stawał się coraz lepszy również dla naszych pacjentów. Marzyłby mi się Kraków, który wspiera powstawanie miejsc pracy dla pacjentów. Marzyłby mi się Kraków, który dba również o prewencję zaburzeń psychicznych. Mając na, mam na myśli tutaj dbałość o seniorów, tworzenie różnych przyjaznych miejsc dla seniorów, na przykład kluby seniora, czy wspieranie takich inicjatyw jak uniwersytety trzeciego wieku. Marzy mi się Kraków, który stwarza przyjazne miejsca dla dzieci i młodzieży, zwłaszcza dzieci i młodzieży z trudnych rodzin. To będzie Kraków dobry, przyjazny dla nas wszystkich, a zwłaszcza dla osób dotkniętych czy zagrożonych zaburzeniami psychicznymi.